Czy to cisza przed burzą, czy burza już się zaczęła? Donald Trump nie rzuca słów na wiatr i wysyła jasny sygnał w stronę Bliskiego Wschodu, ustawiając amerykańskie lotniskowce w pozycji bojowej. I to właśnie między innymi dlatego złoto i srebro przebijają historyczne sufity. Jeśli zastanawiasz się, czemu bezpieczne przystanie wystrzeliły w kosmos i dlaczego trzymanie samej gotówki w tym momencie sprawia, że biedniejesz, w tym odcinku dostaniesz na to twarde dowody. Ale problemy nie są tylko na zewnątrz. Nad Waszyngtonem znowu zbierają się czarne chmury. Zegar tyka i widmo paraliżu największej gospodarki świata jest bardziej realne, niż nam się wydaje. Dzisiaj przypomnimy sobie, jak boleśnie rynki odczuły to ostatnim razem i dlaczego teraz zapalnikiem stała się jedna strzelanina. W tym chaosie mamy jednak potężny sygnał adopcyjny. Statystyka dotycząca banków wchodzących w krypto zwala z nóg, ale o tym media głównego nurtu milczą. Pokażę Wam też, że insider trading to nie tylko domena kryptodegenów, bo politycy na Wall Street robią to z chirurgiczną precyzją. A na koniec ważne ostrzeżenie dla użytkowników Polymarket. Zanim obstawisz kolejny zakład, musisz wiedzieć, w jaką pułapkę prawną możesz wpaść w Polsce. Drogi widzu, dzisiaj sporo tematów, także herbatka w dłoń i zapraszam Cię na ten materiał. Partnerem dzisiejszego odcinka jest aplikacja ZEN, dzięki której wypłacisz polskie złotówki z największych giełd krypto z zerową prowizją. Sam z tej aplikacji korzystam od lat, szczególnie podczas podróży, dlatego że ich karta wielowalutowa ma jeden z najlepszych kursów wymiany na rynku. Dodatkowo, jeśli kupujesz elektronikę przy użyciu ich karty, to automatycznie zyskujesz przedłużoną gwarancję na sprzęt. Dla widzów naszego kanału mamy specjalną ofertę aż 150 dni planu Pro zupełnie za darmo, więc nic nie płacisz, testujesz przez ponad pół roku i jeśli stwierdzisz, że to nie dla Ciebie, to po prostu anulujesz bez żadnych kosztów. Wszystkie szczegóły oraz instrukcje krok po kroku, jak wypłacać krypto bez prowizji, znajdziesz w opisie pod tym filmem. Dzień dobry, Sima, z tej strony Renifer i witam Was w kolejnym odcinku Kryptoporoża, czyli serii, w której wyciskamy samą esencję z newsów i wykresów, żebyś Ty nie musiał marnować połowy dnia na scrollowaniu Twittera. Standardowo naszych stałych widzów, ale też tych, którzy są tu pierwszy raz, proszę o przybicie wirtualnej piony w postaci łapki w górę. Dzięki temu walczymy z algorytmem, który krypto wciąż traktuje po macoszemu, a nasze materiały mogą płynąć dalej w świat do świadomych inwestorów. Dziękuję za każdą pojedynczą łapkę i jeszcze przed rozpoczęciem nota bezpieczeństwa, czyli jeśli jesteś tutaj nowy, to wszystkie najważniejsze linki, czyli giełdy, z których korzystamy oraz grupy, które prowadzimy, znajdziesz w opisie pod tym filmem. Często w komentarzach możecie natrafić na jakichś inwestorów, na jakieś projekty. Staramy się je na bieżąco usuwać, bo to są po prostu skamy mające na celu wyzerować wam konto, ale wyrastają jak grzyby po deszczu, także warto na to uważać. Zaczynamy od rynków, konkretnie rynku krypto i tutaj niestety Zamiast szampana polała się krew. W poprzednim tygodniu rynek ETF-ów w USA zaliczył potężny zjazd. Z funduszy Bitcoina wyparowało ponad 1,33 miliarda dolarów. Jest to największy tygodniowy odpływ, jaki widzieliśmy od lutego 2025 roku. Ethereum również na minusie ponad 600 milionów i co ciekawe, nawet XRP dostało rykoszetem, jak możecie zobaczyć, 20 wypłynęło ponad 50 milionów z funduszy na XRP i tym samym zamknęliśmy pierwszy czerwony tydzień właśnie na tej kryptowalucie. Jeśli chodzi o ETF-y na inne altcoiny, to taka Solanka w ogóle się nie wzruszyła i na Chainlinku też zobaczyliśmy, co prawda mały, ale wpływ. Ale wróćmy do Bitcoina. Skąd ta panika? Analitycy wskazują na datę 20-21 stycznia i wtedy zanotowaliśmy największe dwa odpływy. 21 stycznia to było ponad 700 milionów na samym Bitcoinie i sam fundusz BlackRocka wyciągnął połowę z tej kwoty. Powód też jest całkiem prosty, bo rynek po prostu nienawidzi niepewności, a tej mamy teraz w nadmiarze. Od gróźb taryfowych Trumpa przez widmo shutdownu, aż po napięcia geopolityczne. Jeszcze podczas tego nie mieliśmy przyklepanej informacji na temat Grenlandii, dlatego że pojawiła się ona w środę po południu, także no dużo się tutaj działo i po prostu inwestorzy przeszli w tryb risk off i zaczęli uciekać do bezpiecznych przystani. A bezpieczne przystanie poszybowały do góry. Jak możecie zobaczyć, mamy tutaj dosłownie God Candle na złocie. W kilka dni rośniemy o ponad 10%. Na srebrze też podobnie. Widzimy tutaj God Candle, który poszybował nam do 117 dolarów za uncję. W tym momencie wahamy się wokół 106 dolarów za uncję. No i tak to właśnie wygląda. Tak naprawdę tutaj panowie spijają największą śmietankę z tego rynku. Wszyscy inwestorzy uciekają i właśnie kupują głównie te dwa kruszce. Jednak ten temat poruszymy w dalszej części tego odcinka, bo wcześniej pomówimy sobie o strachu, czyli o tym, co dzieje się teraz w Waszyngtonie. I wiem, że pamięć bywa ulotna, więc przypomnijmy sobie szybko bilans ostatniego zamknięcia rządu w Stanach Zjednoczonych. Więc shutdown trwał od 1 października do 5 listopada, przekroczył 36 dni, było to najdłuższe zamknięcie rządu w Stanach Zjednoczonych, uderzył w PKB, obniżając je o 2,8%, gospodarki wyparowało 34 miliardy dolarów, a ponad 600 pracowników odesłano do domu bez wypłaty. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że szanse na powtórkę właśnie wystrzeliły w kosmos. Traderzy na nielegalnym w Polsce Polymarkecie obstawiają szansę shutdownu na 80%. Zapalnikiem stała się strzelanina z udziałem Straży Granicznej w Minneapolis. Demokraci wykorzystują tę tragedię, by zablokować w Senacie ustawę o finansowaniu DHS, czyli Departamentu Bezpieczeństwa Krajowego. Jeśli ta ustawa utknie, a wszystko na to wskazuje, to zegar odliczający do paraliżu rządu zacznie tykać bardzo głośno. I co to oznacza dla nas? Shutdown to taki efekt domina. Będziemy mieć opóźnione wypłaty, wstrzymane kontrakty rządowe i co dla nas chyba najbardziej kluczowe, To brak publikacji danych makroekonomicznych. Więc gospodarka po prostu zwalnia przez samą niepewność, a rynki finansowe, w tym też oczywiście krypto, reagują na to nerwowo. Tym samym inwestorzy zaczęli wyceniać zamknięcie rządu w Stanach Zjednoczonych, dlatego też zobaczyliśmy taką potężną lagę w dół w niedzielę na Bitcoinie, a nasze bezpieczne przystanie, jakimi są złoto i teraz też srebro, powędrowały mocno do góry. <laughs> Ale spokojnie, spokojnie, bo to nie jest koniec. Jakby problemów wewnętrznych było mało, to właśnie na arenie międzynarodowej Trump gra oczywiście w bardzo niebezpiecznego pokera. 3 dni temu otworzyła się potencjalna wojna handlowa z Kanadą. Trump zagroził cłami w wysokości 100%, jeśli Kanada podpisze umowę handlową z Chinami. I tutaj już cytując słowa Trumpa, jeśli Kanada myśli, że będzie portem zrzutu dla chińskich towarów, to jest w błędzie. I wiecie co? Straszak zadziałał. Premier Kanady błyskawicznie wycofał się z dealu z państwem środka, ale oczywiście to nie koniec, bo jak zobaczymy sobie na Bliski Wschód, to teraz tutaj główne karty są rozgrywane. Amerykański lotniskowiec USS Abraham Lincoln wraz z całą armadą znajduje się w pobliżu Iranu. No i oczywiście oficjalnie przypłynął tutaj na ćwiczenia, a nieoficjalnie prezydent Trump mówi, że zobaczymy, co się wydarzy, a analitycy dają 70% szans na uderzenie w irańskie cele w najbliższych dniach. I to drastycznie podnosi ryzyko konfliktu, co też jest powodem naszych God Candle na właśnie złocie i srebrze. No i też, jak możemy sobie zobaczyć, już samoloty stacjonują. Teraz na przykład patrzymy na Poseidona, który jest odpowiedzialny za zwalczanie okrętów podwodnych, nawodnych, jak i również służy do rozpoznania. Także możemy sobie obserwować w wolnym czasie, co tutaj się dzieje, jak sobie robi rundki wokół właśnie Teheranu. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię śledzić właśnie samoloty. Mam jakąś zajawkę od dzieciaka na samoloty, także jak zobaczymy sobie właśnie na Most Tracked Flights, to widzimy tutaj bardzo dużo samolotów wojskowych, często tankowce, samoloty rozpoznania, także tak to właśnie teraz tu wygląda. I tak jak mówię, no oficjalnie to są ćwiczenia, a nieoficjalnie to <laughs> bardzo dużo może się tutaj jeszcze wydarzyć. Na pewno będziemy to dla Was aktualizować, także drogi widzu, subskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. I myślę, że jakaś deeskalacja w tym temacie może nam tutaj spowodować mniejszą lub większą korektę po ostatnich wzrostach na kruszcach. Wracając jeszcze na podwórko amerykańskie, to oprócz tego, co tutaj powiedzieliśmy, w rezerwie federalnej szykuje się trzęsienie ziemi. Departament Sprawiedliwości, jak już pewnie wiecie, prowadzi śledztwo przeciwko Jerome Powellowi. Jest to sytuacja bez precedensu. Natomiast kto pojawia się na giełdzie nazwisk jako jego zastępca? Ano CEO BlackRocka. Więc gdyby do tego doszło, gdyby rzeczywiście CEO BlackRocka został szefem Fedu, to mielibyśmy ostateczne potwierdzenie zlania się Wall Street z państwem, z polityką. Do tego też dochodzą w czwartym punkcie naciski Trumpa na drukarkę, które trwają już chyba, jak pamiętam, od roku. Prezydent oprócz obniżenia stóp procentowych do poziomu 1% chce również rozdawania czeków stymulacyjnych po $2000 dla każdego obywatela. No i też wiadomo, znajdujemy się teraz w roku wyborczym, więc ta kiełbasa wyborcza będzie się tutaj przewijała bardzo często, niemniej jednak no, jest to dość niepokojące. Więc wniosek jest tutaj brutalnie prosty. W tym chaosie jedynymi wygranymi będą posiadacze twardych aktywów. I nie jest to tylko moja opinia, bo dokładnie to samo powiedział w Davos Ray Dalio, czyli legenda inwestowania i założyciel największego funduszu hedgingowego świata. I jego diagnoza jest taka, że porządek monetarny się załamuje. Dalio punktuje wprost, że działania Trumpa niszczą siłę dolara, a przez gigantyczne długi i konflikty geopolityczne nawet sojusznicy USA uciekają od obligacji w stronę twardej waluty. Efekt też widzimy na wykresach. Złoto ostatnio bije na twarz technologiczne giganty i indeksy w Stanach Zjednoczonych. No i sam Dalio sugeruje, żeby trzymać od 5 do 15% portfela właśnie w złocie. Jednocześnie też nie skreśla rewolucji AI, która napędza produktywność. Więc zasada jest prosta. Jeśli twoje portfolio opiera się na aktywach rzadkich, mówimy tutaj o nieruchomościach, ziemi, złocie czy bitcoinie, po prostu o tym wszystkim, czego politycy nie mogą dodrukować jednym kliknięciem, to każda kolejna transza dodrukowanych dolarów podbija wycenę twojego majątku. Natomiast jeśli w tych czasach trzymasz się kurczowo samej gotówki, to po prostu twoje portfolio biednieje, tracąc siłę nabywczą i warto, żebyś miał to na uwadze, drogi widzu. Tak samo jak ja mam na uwadze twój feedback pod tym materiałem. Jeśli wyciągasz wartość z tych odcinków, nie zapomnij zostawić łapy w górę. Dla ciebie to tylko 2 sekundy, 2 kliknięcia, a dla mnie często cały dzień researchu. Także będę mega wdzięczny za każdą łapę w górę, bo to pcha nas dalej, żebyśmy trafiali do nowych widzów. Tak samo jeśli masz dłuższą chwilę, to również możesz zostawić coś po sobie w komentarzu. Każdy komentarz czytam, jeśli macie jakiś feedback, jeśli macie jakieś propozycje, uwagi, to za każdym razem staram się wszystko przeczytać. Dzięki za wsparcie, a my lecimy dalej. I teraz zrobimy małą przerwę od newsów, bo muszę poruszyć temat, który przewija się w waszych pytaniach. Chodzi mianowicie o Polymarket. Polymarket i inne rynki predykcyjne od wyborów w Stanach Zjednoczonych stały się bardzo, bardzo popularne. W tym momencie są tak naprawdę barometrem nastrojów inwestorów. Trafiają do CNN, są wyświetlane w Google, mają <laughs> naprawdę bardzo potężne partnerstwa, a my piszemy zawsze, że to jest screen informacyjny. I tak jak dzisiaj wcześniej w tym materiale powiedziałem, że Polymarket w Polsce jest nielegalne. I nie są to wymysły, dlatego że Polymarket trafił do rejestru domen służących do oferowania gier hazardowych, więc w prostych słowach dla zwykłego urzędnika jest to zwykła buchmacherka bez licencji. Nieważne, że to blockchain i smart kontrakty, po prostu jest to nielegalne, a kary są naprawdę spore. Więc jeśli myślisz, że jakoś to będzie, jeśli używasz VPN-a, to myślę, że warto posłuchać o matematyce kar. Jeśli cię złapią, to dostajesz zabójcze kombo. Po pierwsze, minimalna grzywna to 12 tysięcy złotych do nawet 96 tysięcy złotych. Co więcej, sąd zabiera ci całą wygraną oraz to, co wpłaciłeś i dostajesz karę administracyjną, czyli płacisz 100% swojej wygranej. Więc zróbmy taki bardzo prosty przykład. Dajmy na to, inwestujesz 5000 złotych, to, że będzie shutdown i na tym zakładzie zarabiasz 20 tysięcy złotych. Więc finalnie, jeśli byś wpadł w ręce skarbówki, to urząd zabiera ci 25 tysięcy plus jeszcze dorzuca 20 tysięcy kary administracyjnej i jeszcze grzywnę.
I pytanie, jak można najczęściej wpaść? Według autora artykułu, który Wam teraz przedstawiam, wrzucanie screenów na Xa to samodestrukcja, odbieranie airdropa na portfel powiązany z giełdą, gdzie robiłeś weryfikację swojej tożsamości, to również wystawienie się na tacy i systemy analizy on-chain są również coraz lepsze, także po prostu śledzenie konkretnych jednostek jest dużo bardziej ułatwione. Także jak widzicie, rynki predykcyjne naprawdę bardzo się rozwijają. Dzisiaj jeszcze mieliśmy informację właśnie przed chwilą o Kalshi. Też zawsze podkreślamy, że jest to platforma nielegalna w Polsce, bo to też rynek predykcyjny. No i zatrudnili oni weteranów z administracji Bidena oraz byłych ekspertów z Amazonu, czyli też również taką mocno, można powiedzieć, śmietankę, jeśli chodzi o biznes i o politykę, więc tutaj też bardzo mocno konkurują i chcą zabrać największą część tego tortu od Polymarket. 12 stycznia, czyli zaledwie 2 tygodnie temu, mieliśmy rekord, gdzie wolumen przebił 700 milionów, ustanawiając nowe ATH. No i jest to dopiero początek, więc tym bardziej warto to podkreślić, dlatego że coraz częściej możemy słyszeć o Polymarket, o Kalshi, dlatego że każdy też jest mniej lub bardziej zaznajomiony z tą bukmacherką i w tym momencie ryzyko prawne i finansowe w Polsce jest niewspółmierne do potencjalnych zysków. Oby w przyszłości się to zmieniło, niemniej jednak teraz sytuacja wygląda tak, a nie inaczej i po prostu na terytorium Polski lepiej być obserwatorem niż graczem. Dobra, myślę, że dość tego straszenia. Zobaczmy, co pozytywnego albo ciekawego dzieje się w naszej branży, więc lecimy ze szybkim przeglądem, czyli taki szybki strzał z karabinu. Na pierwszy ogień ktoś ze starej gwardii Ethereum właśnie się obudził i wieloryb nieaktywny od 2017 roku przesłał 50 tysięcy Ethereum na giełdę Gemini. Gość kupował Ethera po $90, więc ma takie 32-krotne przebicie, ale myślę, że też możemy być spokojni, bo to częściowa realizacja zysków, dlatego że w portfelu ma jeszcze 240 milionów w Ethereum. Lecimy dalej i mamy informację od Coinbase, który zapytał instytucje, co zrobią, jak rynek tąpnie o 10%. Aż 80% odpowiedziało, że trzymamy albo dokupimy. Żadnej paniki. 60% z nich zwiększyło pozycję od października, więc chcąc nie chcąc instytucje zostają z nami na dłużej i raczej każdą korektę traktują jak promocję w Biedronce. Następnie mamy Fundację Ethereum, która dmucha na zimne i powołali oni zespół do spraw bezpieczeństwa postkwantowego z budżetem 2 milionów dolarów. I w prostych słowach chcą po prostu zabezpieczyć sieć przed komputerami, które tak naprawdę jeszcze nawet nie istnieją w komercyjnej skali, więc myślę, że tutaj mały plusik za myślenie do przodu. Na parkiecie geopolitycznym też mamy ciekawą informację, dlatego że blisko po 20 latach negocjacji Indie i Unia Europejska dopięły deal stulecia. Szczegóły robią wrażenie, dlatego że mamy zniesienie ceł na 90% towarów w handlu dwustronnym i z takich ważniejszych liczb to do 2032 roku eksport towarów z Unii Europejskiej ma się podwoić. Także to też jest jasny sygnał geopolityczny do Stanów Zjednoczonych. Indie i Unia Europejska szukają dywersyfikacji i w tym momencie budują most handlowy właśnie z pominięciem Ameryki. Wracamy do krypto i Bitmine w poprzednim tygodniu zgarnął 40 tysięcy Ethereum z rynku, więc prawie tyle samo, ile ten wieloryb, który przed chwilą omawialiśmy, Właśnie zrzucił na giełdzie Gemini. Spółka powiązana z rodziną Trumpa, czyli American Bitcoin, dokupiła 416 bitcoinów. Eric Trump chwali się właśnie w tym wykresie, że posiadają już bitcoina za ponad pół miliarda dolarów. Saylor też oczywiście, jak to co poniedziałek, praktycznie dorzucił swoją cegiełkę i zakupił bitcoina w poprzednim tygodniu za 264 miliony. Kupował średnio po 90 tysięcy za sztukę, no i w tym momencie ma już 712 tysięcy bitcoinów. Następnie mamy informację od giganta, czyli od BlackRocka, który złożył wniosek o nowego ETF-a, który ma generować stały dochód z opcji na bitcoina. Więc w prostych słowach BlackRock po prostu szuka yieldu wszędzie, gdzie się da. A jako że ich bitcoinowy ETF przynosi <laughs> najwięcej zysku firmie, to myślę, że tutaj również też powinno być zainteresowanie. Tutaj mamy też ciekawą informację i potwierdzenie dla Was, że nie tylko na krypto dzieje się insiderka. Mianowicie kongresman Kevin Hern sprzedał akcję ubezpieczyciela United Health idealnie tydzień przed tym, jak te runęły o 10% przez decyzję rządu. Więc tak czy siak, no Wall Street ma swoje inside info i wałki, wałeczki nie są robione tylko na kryptowalutach. Następna bardzo ciekawa informacja jest taka, że już 60% największych banków w Stanach Zjednoczonych oferuje lub pracuje nad kryptowalutami. JP Morgan, Citi, dosłownie wszystko, co tutaj widzicie, praktycznie jest. I jest to bardzo kluczowe, żebyście zrozumieli, jaki to będzie miało wpływ na najbliższe lata, dlatego że te banki nie planują zostać na jedną hossę albo na, nie wiem, rok czy dwa i się zawinąć. To są plany robione na 5 lat, 10, 15, dosłownie na dekady i po prostu to jest takie oficjalne potwierdzenie, że oni tutaj zostają, oni chcą tutaj być i chcą po prostu czerpać z tego rynku również coś dla siebie. Co za tym idzie, my będziemy na tym najbardziej korzystać, dlatego że no chcąc, nie chcąc, muszą naganiać swoich klientów, żeby kupowali konkretne instrumenty właśnie, które będą oferować. Dlatego adopcyjnie jest to mega ważna informacja i zdajcie sobie sprawę, że jeszcze rok czy tam 2 lata temu praktycznie <laughs> nikogo tutaj nie było i mieliśmy całe 0%. Także jest to super bullish news długoterminowy i po prostu prędzej czy później cena dogoni adopcję. A jutro my i prawdopodobnie wykresy też będą gonić wokół tego, co powie Powell, dlatego że w środę o godzinie 20:00 czasu polskiego mamy informację o stopach procentowych w Stanach Zjednoczonych. Jak widzicie na załączonym wykresie mamy 97% na utrzymanie obecnych stóp, także no tutaj za dużo nic się nie wydarzy. Niemniej jednak następnie o godzinie 20:30 mamy konferencję prasową z Powellem, także tutaj już może dużo się wydarzyć, bo no tak jak mówiliśmy w tym odcinku, Powell jest trochę atakowany właśnie ze strony Trumpa, jest prowadzone postępowanie przeciwko niemu. Dodatkowo za rogiem mamy shutdown, który tak naprawdę zakłada klapki na oczy Fedu. No i tak jak ostatnio, no de facto nie mogą podejmować decyzji, tylko muszą działać na ślepo, <laughs> więc tutaj naprawdę dużo może się wydarzyć, zobaczymy. Na pewno z mojej strony mogę Wam obiecać, że standardowo o 20:00 widzimy się na kanale Crypto Insights, na naszym Telegramie Pro i będziemy Was informować na żywo, co dokładnie mówi Powell, jak to może wpłynąć na wykres. Po prostu będzie tutaj relacja live do samego końca, czyli prawdopodobnie do 21:30. Na ekranie widzicie Jak to wyglądało ostatnio, także serdecznie zapraszam na posiedzenie właśnie z Powellem. A jeśli jeszcze Cię, drogi widzu, z nami nie ma, to serdecznie Cię zapraszam, dlatego że u nas cały czas dużo się dzieje. Niektórzy mówią o bessie, a my tutaj naprawdę nie śpimy. I na przykład taki Walerz ostatnio zrobił 13 do 1, z tego co pamiętam, czyli 13 trade'ów udanych, jeden nieudany. Jak widzicie na ekranie pokazuję Wam jego zagrania, jak wygląda cała analiza. Także jeśli chcesz nauczyć się tradingu w 2026 roku, myślę, że lepszej przestrzeni na pewno nie znajdziesz. Tak samo po kanale Nasze Wyniki możesz to również wywnioskować, że tutaj naprawdę dużo się dzieje. Dodatkowo jesteśmy po pierwszym tygodniu naszego turnieju tradingowego, także mamy już wypracowane $2000 nagrody i jeszcze zostały nam 3 tygodnie, więc myślę, że tutaj powalczymy o 10 tysięcy. Także jeśli jesteś traderem, również zapraszamy. Mamy dwie pule nagród, czyli właśnie Trading Volume oraz PNL, więc jeśli chcesz zdobyć przewagę na rynku, zapraszam do naszej ekipy. Wystarczy założyć konto na giełdzie naszego partnera. To trwa dosłownie 5 minut. Do rejestracji wystarczy tylko mail i hasło, a następnie przejście przez krótką instrukcję i jesteś już na naszej grupie. Masz dostęp do platformy tradingowej, jak i do wszystkich naszych wskaźników, które używamy na co dzień. Więc do zobaczenia na pokładzie. Do Was mówił Renifer. Jeśli było wartościowo, nie zapomnij zostawić komentarzu pozdro wariacie i za chwilę na końcowym ekranie wyświetli Ci się poradnik do wcześniej wspomnianej giełdy, czyli jak od teorii przejść do praktyki w lekko ponad 30 minut i biegle poruszać się właśnie po giełdzie krypto. Do Was mówił Renifer, dziękuję za dzisiaj i do usłyszonka już w następnym materiale. Pozdro!